Bodajże podczas oceny właśnie Filipa i Agnieszki padły też takie słowa w stosunku do ciebie z ust Ewy Kasprzyk, że jesteś tylko tancerką. Czy one cię zabolały?
Nie, no słuchajcie, ja jestem tylko tancerką, nie róbmy też z mojego zawodu, nie mam profesury, nie jestem docentem, nie jestem doktorem i ja znam w Olsztynie profesora Szatrawskiego, który również tancem się zajmuje. Tutaj można o nim coś powiedzieć. Absolutnie nie, nie bolą mnie słowa, bo mogę nawet powtórzyć, tak drodzy Państwo, jestem tylko tancerką, ale w jakimś innym kontekście mogę powiedzieć, jestem aż tancerką. Nie, to jest naprawdę nie, w ogóle mnie nie bolące w żaden sposób, tym bardziej może, że znam swoją wartość i wiem, kim jestem. Jestem tancerką, oczywiście byłą, słuchajcie, więc nawet, o właśnie, tak pomyślałam, Karolino, że to można rozpatrzyć jako komplement, bo ja już sto lat nie tańczę, a ona powiedziała, jesteś tancerką, proszę. Można i tak to obrócić.
Oczywiście, że tak, wszystko zależy od podejścia.
To były, słuchajcie, to był komplement. <laughs>